Pstryk. Ej, zjedlibyście gofra z bitą śmietaną i polewą? Ja bym zjadł. Dzisiaj na jakiejś grupie ktoś wstawił zdjęcie gofra z bitą śmietaną i polewą. Tak wpierdolił takiego gofra, że szkoda gadać. Mam pytanie, jak odblokować trzeci poziom Dalaranu w Hearthstone'ie? Kupując go? Co się dzieje? Dlaczego to tak klatkuje? What the fuck? Co jest? Carol. To serio? To już wybieram? Aha, super, wybrałem. Co? No weź się zlituj, no naprawdę wybrałem postać za... No nie, dobrze. Że Elise wybrałem, chociaż to nie jest najlepszy pomysł, raczej najlepsza postać. Żeby odblokować trzeci poziom Dalaranu, trzeba go kupić i tyle. Nie wiem, co jeszcze. Czyli przejść chyba normal czy coś tam. Nie wiem, nie jest to trudne w każdym razie. A co my tu mamy? Czyżby ktoś nas namawiał na Nidale i dzikich? Czy mi się tylko zdaje? Muszę się nie altabować. Jak dobrze levelować, w sensie jak mieć level, jaki mieć level na dany etap? Nie wiem. Czy na pewno jak masz... Na pewno jak masz 2 na 6 expa, to warto kupić expa, żeby mieć kolejny level. A, to.
Pazur czy włócznia, zginiesz z mej ręki.
I...
Noxus powstanie.
Niech będzie. Jak masz 2 na 6, to warto kupić. Jak masz 6 na 10, to warto kupić. I jak masz 10 na 18, to warto kupić, a dalej to raczej myślę, że zależy. No.
Ten początek trwa zdecydowanie za długo. Ile to daje? Zapa. Nie chcę zapa. A co my tu mamy? Nic nie mamy. Pirata, zabójcę, rewolwerowca. Se kupię to i se wezmę to.
A teraz czas na boom!
Będzie więcej DPS-u. Opla. Opla, opla, kup se portal. Co masz? O, masz Rage Blade'a już. Wyśmienicie. Czy wy nie moglibyście wszyscy walić w jednego? Widzicie, oni walili wszyscy w jednego i jak im to dobrze wychodziło. A wy nie walicie i wam to dobrze nie wychodzi. No dobra, niech będzie. Czy uważasz, że TFT przebije Lola? Znaczy, uważasz, że nad tym się zastanawiałem kiedykolwiek? Nie, uważam, że nie przebije. Tak z czystej ciekawości, po co wy się nad takimi rzeczami zastanawiacie? Szkoda wam czasu na to? Czy nie macie po prostu o czym myśleć? Bo ja na przykład...
A teraz czas na boom!
A i wezmę Blitzcranka może. Ja na przykład mam o czym myśleć i szkoda byłoby mi tracić życia, czasu, chwili, momentu czy czegokolwiek nad tym, żeby zastanawiać się, czy jedna gra przebije drugą grę. Już pomijam to, czy chodzi o ilość użytkowników, widzów na Twitchu, popularność w Google Trendsach, czy ilość kont założonych, czy whatever, cokolwiek innego. Bo to też tak w sumie istotne, bo przebije w jakim kontekście, jak ma to przebić. I po prostu jestem w szoku, że komuś się chce zastanawiać nad takimi bzdurami. Znaczy, że ktoś ma czas w ogóle zastanawiać się nad takimi bzdurami. Że nie ma nic lepszego i ciekawszego do pomyślenia. Tak mnie to dziwi. Wychodzi nowa gra, ludzie chcą zostać progamerami. Ale co to ma do rzeczy? Znaczy, po co to piszesz bardziej w sumie? O to mi chodzi. O, patrzcie.
Na skrzydłach furii.
Więc tak, ty wchodzisz tu i mamy to. Ty wchodzisz tu i mamy to. I na razie tyle. Czy ja akurat, tak jeżeli mam być szczery, to absolutnie się nie dziwię, że ludzie widząc tą grę planują jakąś karierę we sporcie. Znaczy, oczywiście jak mają ku temu jakieś podstawy, bo jak są lemurami, to, nie, to trochę się dziwię, ale jak nie są lemurami, to się nie dziwię, bo to jak najbardziej ma szansę, to złe określenie, bardziej bym powiedział, że wygląda na grę, która we sporcie coś zwojuje. W związku z tym planowanie już od samego początku kariery i trenowanie, rozkminianie gierki jest jak najbardziej na miejscu, jeżeli ktoś planuje taką karierkę sobie zrobić. Właśnie w tym. Więc tutaj absolutnie się nie dziwię, ale dziwię się, że ktoś tam zadaje takie pytania, które... No powiedzmy sobie szczerze, jakie znaczenie dla kogokolwiek ma to, czy ta gra przebije Lola? Jakie znaczenie ma, czy LOL będzie miał 100 punktów w skali jakiejś tam, a to 70, czy LOL będzie miał 70, a to 100? Co to dla kogo zmienia? Jak to wpływa na twoje życie? Nie wpływa w ogóle, podpowiem. Chyba że akurat jesteś pro playerem w LoLa i w to będą większe nagrody. No dobra, to jedyna sytuacja. Ale myślę, że każdy ten pro player LoLa nie zastanawia się nad takimi bzdurami. Więc dalej to bezsensowny temat. I zgubiłem wątek. A i po prostu nie rozumiem, po co się nad tym zastanawiać, nie? Znaczy, no może ja jakiś głupi jestem. Znaczy, no, nigdy nie byłem najmądrzejszy. Ale... Znaczy dosłownie, po prostu nie rozumiem, po chuj się w ogóle nad tym zastanawiać. No nie wiem, nie mam pojęcia. Żeby zagrać w TFT potrzebny jest dodatkowy klient. Nie, jest to w LoLu. Że sądzę, iż wybiją się do czołówki graczy. Że sądzę, iż wybiją się do czołówki graczy? Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Bardziej chciałem prostej odpowiedzi na to pytanie. Ale po co? Fuck. Tu wiesz, no ja rozumiem, że chciałeś odpowiedzi na pytanie, no taki jest sens zadawania pytań ogólnie, rzecz biorąc od zarania dziejów. I to jest dla mnie oczywiste, jasne, zrozumiałe i Bóg wie co jeszcze. I jak najbardziej to rozumiem. Natomiast po co? Po co się nad tym po prostu zastanawiasz? Jaki to ma mieć cel? Tego nie potrafię zrozumieć, nie? Czy będzie dzisiaj Hearthstone? Nie wiem, może. Znaczy chciałbym, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało, o tak powiem. Że sądzą, iż wybiją się do czołówki graczy. Aha, okej, czaję. Staszku, co ty tutaj robisz? Bo trochę się chyba przedgiąłeś. Wygram? Czy przegram? Wygram, mam 10 golda, dobra. Nie muszę nic sprzedawać. Ty chwilę. No. O!
Krew mego ojca.
O! Shyvana.
Zakończę ich żywot.
Taka lepsza. No to nieźle. I tyle chyba. O! Mam pomysł. Misio! Misio! A dałabyś mi arbuzika?
A mogę najpierw wyjść z Refikiem?
Nie, musisz to zrobić w tej sekundzie, bo jak nie, to wpierdol. Nie no, żartuję, możesz wyjść z rewciem. Tylko nie dawaj mi kilo jak wczoraj, tylko tak z pół kilo. Dobrze? Dziękuję. Po prostu miałem w głowie, że skoro auto chessy Doty zdobyły popularność, to zastanawiam się, czy będzie miało na to duży popyt. Znaczy zastanawiałeś się, czy ta gra będzie miała zainteresowanie? No dobra, no to to rozumiem. I have a fucking great idea.
To rozumiem, natomiast to jest pytanie, czy gra będzie miała zainteresowanie, a nie czy będzie miała większe zainteresowanie od Lola. A to jest znacząca różnica, bo dajmy na to, gra ma zainteresowanie spore i wystarczy 1/4 zainteresowania Lola, żeby już była znacząca. Nie musi mieć większego. Czy da się odpalić stream z Facebooka na PlayStation? Nie wiem. Mam 20 golda. Okej. Nie musi mieć większego, wystarczy, że będzie miała 1/4 zainteresowania Lola. Powiedzmy. W uproszczeniu. I już jest to wystarczające, żeby coś znaczyć.
Pazur czy włócznia, zginiesz z mej ręki.
Boże, jaki ten tekst jest głupi. Pazur czy włócznia, zginiesz z mej znaczy ręki. Zrobimy sobie tak. Dobra, co ja żem wymyślił? Bo to też byłoby istotną rzeczą. Chcę mieć 4 wildów, 3 shapeshifterów i 2 rangerów. Tak, tak. Jeszcze nie wiem po co, na co i tak dalej, ale tak chcę. Ty, no czemu oni zabijają tak szybko mojego Warwicka? Aha, bo on jest jednogwiazdkowy. Dobra. To już zrozumiane, zrozumiałe, rozumiem. Dawaj pieniąchy, dawaj, dotrę tu. Aha, nie, ja nie mogę tego wziąć. No nic. Kiedy była aktualizacja umożliwiająca granie w TFT? Dzisiaj jest 27 i mamy czwartek, środa, w niedzielę.
Dostaną oczyszczenie.
No i dupa. Nic z tym zrobić nie mogę. Dlatego Lola wolę po angielsku. Znaczy co, po prostu nie rozumiesz, co mówią po angielsku? I jak nie rozumiesz, co mówią po angielsku, to wydaje ci się, że tam jest coś inteligentnego. A, spoko, czaję. Sorry, nie mogłem się oprzeć. O nie! O nie!
To ma być cywilizacja.
O nie! O nie. Warwicków dwóch potrzebuję. No daj mi, panie Warwicka, no halo. Gnoju.
Tu, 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 tu. Gdzie ja jestem? Tu jestem. Co my możemy wziąć? Co byśmy chcieli? Możemy wziąć Ahri. Możemy wziąć Kindred. I póki co to jedyne, co możemy wziąć. Dobra, wezmę sobie Ahri. Czyli teraz już każdy może w to grać? Nie. Nie każdy, mój drogi. Na przykład pan Mirek spod Krakowa, który od 7 lat jest bezdomnym i nie ma komputera, grać nie może, bo nie ma na czym. Haha, śmieszne w chuj. Nie, no, <laughs> przepraszam. Oficjalnie przyznaję się do tego, że jestem debilem. I mam poczucie humora jak pan Mirek bezdomny spod Krakowa. Mamy super arbuza z wyglądu. Wygląda pięknie. Jest soczysty, jak jasna cholera. Jest niestety tak niesmaczny i tak niesłodki, że szkoda gadać. Au. Au. Moje zęby. Kurde, ale mam kleszczy w arbuzie. Hashtag pozdro dla kumatych. W dupie, czekam jeszcze jedną turę. Dawaj, kurde, odsetki. Ja jestem inwestorem bankowym. Ty właśnie, jak tam CD Projekt? Spadł coś? O nie! O nie! Zawał! Czemu to tak do góry poszło? What the fuck? No co ich pogrzło, pogrzło? Już tak ładnie był na 202 i 220, znaczy 212, no fuck you. To nieźle. Się tu kolega popisał.
Tutaj masz Gnara. Nie wiem, jak on jest pierwszy. No, okej. A propos Gnarów. Auć. Chyba trochę przesadzam z oszczędnościami.
Bójcie się mego ryku!
Szybko.
Osiłek. Jak my to wyciągniemy, to się zdziwię. Co ten Pyke jakiś takie dziwne ataki robi? Debil.
Szybko.
Giną wszyscy!
Właśnie, właśnie. O nie! Moja Wayne. Najebali Wayne.
Chyba siadł mu hilek.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Czegoś mi tu brakuje. Już wiem czego. No. Nie no, nie zabijaj mnie.
Polujemy.
Czemu ja do jasnej cholery nie mogę zrolować trzeciego Warwicka, no kpicie se. To już trochę żart. Ty, chwila. Chodź tu, Swain, dawaj tego kapelusza. Dobrze. Od razu lepiej. To mogę sprzedać, to mogę sprzedać. Mam 3 HP, to robimy comeback.
Więcej golda. Tu nic, tutaj to. Blitzcrank. W ogóle chyba się zagadałem trochę, wiecie? Albo znowu mi mózg wypaliło. Niestety takie przypadki też już miały miejsce. I dupa nie comeback. Dobra.